Dzisiaj jesteśmy w Star Stable kolejny raz. Chyba za wcześnie zaczęłam nagrywać, bo no właśnie, wyglądam jak debil. Więc idę się szybko przebrać. Wyglądam jak debil, nie wiesz? Chciałam się dostać do Dundle i mówicie mi, hej, weź podwózkę. Muszę najpierw odblokować Dundle, żeby jechać, żeby mieć podwózkę. Ja nie odblokowałam. Dobra, ja idę się przebrać i... i wrócę, okej? To idę się przebrać, pa. Ej, bo przed chwilą mi się levelował koń na jedenasty poziom, nie? Fajnie. Mi się to nawet podoba. Choć, chociaż ja tylko czyściłam go tak o, tylko przeszczotkowałam. Muszę dolać wodę. Matko Boska. Dobra. To widzimy się za chwilę. Pielęgnuję mojego drugiego konia, bo... Bo nie wiem. Żeby po prostu pielęgnować. Przepraszam, bo ma chrypę. Ma chrypę i po prostu dlatego. Taki inny głos, ale ogólnie to jest całkiem fajnie. Fajnie, że mnie tak wspierać. Nie wiem, czy to wspieranie to dajecie mi dwadzieścia siedem wyświetleń. Pod tamtym filmem daliście mi dwadzieścia siedem wyświetleń, ale nie będę pytała. Co tu się stało? Czekaj, czekaj, czekaj. A? Czekaj, co tu się stanęło? Patrzcie. Uch, udało się. Mogę wejść, nie? Dobra, ja się przebiorę. No i wracam. Trzecie chyba cięcie robię, o matko. W sumie nawet nie muszę się przebierać.
A jakąś czapkę założę. Albo oksy. Oksy założę. Oksy. Oksy są good. I mam ósmy poziom, nawet nie mogę założyć tego pięknego kapelusza Wiedźmina. Smutniejszy w całym świecie. A, i możemy kupić zwierzaka. A ja zbieram na wróbla i akurat dziesięć sarkońców mi brakuje do tego wróbla walonego. To jedziemy. Jak jest na przykład opuszczę stajnię, to wtedy wchodzi. Wchodzi. A, i mogę kupić koni, tych też nie mogę kupić. No tych, bo też mi brakuje dziesięciu sarkońców. Wiecie, hej, kup sobie. Mm, jestem dzieckiem. To jest problem. Dobra. To gdzie możemy też zrobić? Co możemy w ogóle robić? Jakiś wyścig i w sumie jeszcze dzisiaj nie zrobiłam wyścigu. Więc ja po prostu opowiem. Powiem... To nie wiem. Po prostu powiem kilka rzeczy, co będziemy robić. Będziemy robić na moim kanale, to będziemy się skupiać oczywiście na grze, tej grze. Tutaj i będziemy ogólnie robić zadania, no niekoniecznie robić zadania, tylko po prostu my gadać tak sobie. Tak sobie gadać i gadać. Ale według mnie będzie fajnie. Gadać i gadać. Gadanie i gadanie to nie jest dobra cecha, ale jakaś to wygląda. Według mnie jest całkiem fajnie tak gadać. Kimś innym oprócz siostrami i mamą. I poza tym mama mi nie pozwala nagrywać. To jest najgorsze. Ja bardzo przepraszam za tą moją chrypę teraz. A teraz już takich nie mam, bo sobie odkaszlałam. Ale myślę, że raczej będą fajne moje filmy. No kurde.
Nie przeklinam, bo to jest dla dzieci zrobione. Ale też dla dorosłych. Mogą to dzieci oglądać, dorośli i nastolatki. Wszyscy. W ogóle czasami się nie miałem nigdy żadnego komentarza, ale ja myślę, że czasami jak ktoś mnie ogląda i nie ma, i nie ma konta, to pewnie się pyta, pewnie chce się zapytać: hej, hej, czemu nie nagrywasz po innych grach? Będę nagrywać inne gry. Tylko to zależy. Wow, wow. Kamień. Głupi. No czemu? Co? Matko Boska, czekaj. Mi tutaj coś się stanęło. Dobra, jedźmy tam, bo, bo za chwilę nie uda mi się i skończę wyścig. Już dwie minuty. Za chwilę muszę kończyć. Dobra. Dobra. Skończyłam. Bo sobie wbiłam nowy poziom i to jest fajne. To już jest jedenasty, więc zostały mi tylko cztery dni. A kiedy w ogóle trzeba było wbijać do dwudziestego.